Mamy Polaka w AS Romie. W końcu dobiegła saga związana z tym transferem. Ale jeszcze na początku zaobserwuj ten profil. Jeszcze w czwartek Jan Ziółkowski dał awans Legii Warszawa do Ligi Konferencji Europy. W piątek rano wsiadł w samolot i poleciał do Rzymu, żeby przejść badania medyczne, a później podpisać kontrakt z AS Romą. W międzyczasie 20-latek dostał jeszcze powołanie od Jana Urbana na wrześniowe zgrupowanie reprezentacji Polski. Ziółkowski podpisał kontrakt z Romą do 2030 roku, a Legia Warszawa na tym transferze zarobi 6,5 miliona euro. Janek od pierwszych meczów w barwach warszawskiej Legii zwracał na siebie uwagę europejskich zespołów. Już o jego transferze mówiło się ubiegłego lata, natomiast został na sezon w Legii Warszawa. Jednak już podczas tego okienka transferowego wiele mówiło się o jego przenosinach do Włoch. Natomiast saga z tym transferem trwała dosyć długo. Kiedy już myśleliśmy, że wszystko jest załatwione i jedynie co czeka Jana Ziółkowskiego, to testy medyczne i podpisanie kontraktu, to jednak Legia Warszawa trochę zmieniła zdanie i poczekała z transferem, a bardziej poczekała z sprzedaniem swojego zawodnika. Jednak wczoraj oficjalnie zostało potwierdzone, że Jan Ziółkowski przenosi się do AS Romy. Czy Jan Ziółkowski podbije Włochy? Dajcie koniecznie znać w komentarzach.